Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj testujemy skrzynie basenowe, nie wiem, plażowe, wakacyjne. Sam, no to trudno po prostu określić, jak, jak to się nazywa, letnie, kto wie, kto wie, po prostu y, trzy nowe skrzynki limitowane, które są dodane na C S G O Skinsie. Zobaczymy, jak to wszystko siedzi. Zaczynamy oczywiście od najtańszej i całkiem ładnie, całkiem ładnie to wchodzi. Powiem wam, ej, elegancko. Jak na taką skrzynię, moi drodzy, dosyć pospolitą, to naprawdę wygląda bardzo dobrze, więc zapowiada się ciekawy odcinek, ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Tutaj nawet w przypadku Jokera nie musimy się jakoś super wykosztowywać, więc wlatujemy na pełnej w Jokerka. O Boże święty, ale tragedia. Ale tragedia, to jest największy ból, jak już się podpalisz, uderzysz w tego Jokera, a tu nic dobrego nie wlatuje. No ale dobra, teraz spróbujmy na ulepszeniu, to też jest troszeczkę inny tryb, który daje kolejne możliwości, więc, więc jest to dosyć ciekawa opcja. No ale jak widzicie, absolutnie to dzisiaj nie wyszło. No ale dobra, kolejna skrzynka, Squeaky Case. Oczywiście pod koniec też wle-, wlecą jakieś bitwy, więc tutaj o nic się nie martwcie. Okej, no, no nie, no nie, no bardzo, bardzo średnio, bardzo średnio. Dopiero teraz jakiś w miarę spoko skin, czyli oczywiście M cztery Dragon King, <laughs> mówiąc, mówiąc prościej, bo jak widzicie są to jakieś azjatyckie znaczki. No dobra, ciśnijmy. Okej, okej, tu ładnie, jak najbardziej ładnie, oby tak dalej. Tutaj też spoko, no ale widzicie, to są takie przebłyski pojedyncze dosłownie. Więc, więc tak na ogół, no to nie ma szału, jeśli chodzi o tę skrzynkę. Przejdźmy do Shore Kinga, tu powinno być trochę ciekawiej. No ale wiecie, co jest fajne, że C S G O Skins wprowadza dużo nowości w bardzo przystępnych cenach. To jest ciekawe, to jest ciekawe, że na te skrzynki nie trzeba się wykosztowywać, jak mówiłem już wcześniej, a jak widzicie, czasami mają faktycznie przebłyski i można coś spoko wyrwać. Dobra, nowa bitwa i tutaj już lecimy oczywiście z tymi skrzyniami, o ile jest to możliwe, jest to możliwe jak najbardziej. pięć squeaków ulepszonych, niech będzie, to, to nie wiem, czy to się zalicza do tego eventu, nie pamiętam, ale dodajmy sobie, tak, no tak, oczywiście, że tak, dobra. W ten sposób dziesięć skrzynek łącznie. No i zagrajmy na cztery osoby w trybie klasycznym. Rzadko decyduję się na to, aby, aby tworzyć czteroosobowe bitwy, no ale tutaj można zrobić wyjątek ze względu właśnie na tę przystępność cenową. Ale generalnie, jeśli chodzi o hasło z dzisiejszego materiału, no to dajcie znać, ile macie liter A w waszym niku. No a my oczywiście lecimy.
Okej. Okay. Jakby tutaj... Tutaj dobrze zaczęliśmy bardzo, w sensie pierwsze dwa otwarcia super, bo mamy M P dziewięć Food Chain, no i dzięki temu jesteśmy na prowadzeniu. Oby tak pozostało, oby tak pozostało, no ale oczywiście nie można mieć wszystkiego, a chciałbym, a chciałbym oczywiście. <laughs> Dobra, let's go. No, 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 zapowiada się ciekawie, zapowiada się ciekawie, połowa za nami, więc już wkraczamy w tę y, kolejną skrzynkę, którą jest Shore King. Tu w ogóle można trafić Poseidona, ciekawostka, ależ przy, przyfarciłem tutaj. Factory New Eye of Athena, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Czy mi coś więcej potrzeba? Jest naprawdę cudownie, żeby teraz, kurczę, Adrian nie trafił czegoś kozackiego. Co? On nas przebił? I teraz zauważyłem dopiero, że on nas przebił, ale teraz ja go przebiłem i dziękuję bardzo. Rzutem na taśmę w dosłownie ostatnim otwarciu udało mi się odwrócić losy tej bitwy, z czego jestem bardzo zadowolony. Fajnie, fajnie to wyszło. W ogóle ogromny plus, super, naprawdę super. Okej, myślę, że możemy w związku z tym stworzyć sobie na spokojnie kolejną bitewkę. Łoj, tutaj chciałem trochę przyjokerować, no ale jak widzicie, jest to bardzo kosztowne, więc nie będę się raczej na to decydował. Możemy tu wrzucić dwa jokerki, ok, w ten sposób. No i później już ulepszone Shore Kingi razy pięć, trzy osoby, tym razem również w trybie klasycznym, niech będzie, pozostawiamy. Jak, jak dobrze idzie, no to, no to czemu, czemu cokolwiek mam zmieniać, tak? Jak coś działa, to niech to działa jak najdłużej. Let's go! Dwa jokery na start i tutaj no pff, nikt nie, nikt nie został jakoś super wyróżniony. Jedynie ten Michael może troszeczkę się poczuć lepiej niż my. No ale tak to po dwóch otwarciach nawet nie widać, że kurczę włączyłem tryb Joker i to jest najbardziej przykre. To jest najbardziej przykre, ale patrzcie, znowu przyfarciłem z tą Ateną. Ta Atena to jest serio game changer, jeśli chodzi o tę skrzynkę. I dobrze, musi być coś takiego. Oj, oj, on też tutaj ładnie. Z C Z-tą dwa razy ta sama C Z, ależ nas wyprzedził. Ale nas wyprzedził, kurczę. No tu ten Desert Strike spoko, no ale nie wystarczy, nie wystarczy, nie, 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 nie. Szkoda, szkoda, bo naprawdę bitwa z potencjałem, ziomek zgarnia całość i nawet nie wychodzi na plus, więc widzicie, ja przynajmniej jak wygrywam, to wychodzę na plus. No tak było w poprzedniej bitwie, nie mówię, że tak jest zawsze <laughs> oczywiście, więc, więc też nie łapcie za słówko, no ale dobra, handlarz bronią, mamy troszeczkę kamieni i spróbujmy pięć koła sobie wrzucić, drugi raz pięć koła, trzeci raz pięć koła, ok, jeszcze ustrzelimy skina za powiedzmy dwa koła, kilka skinów sobie ustrzelimy. O, nawet coś z jedną gwiazdką siadło, więc spoko. Bazowa wartość to zero, każda dodatkowa gwiazdka to jest, to jest taki bonus do wartości skina, którym oczywiście nie pogardzę, z którego jestem bardzo zadowolony. Myślę, że to było na tyle w tym filmie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Do następnego, na razie i cześć. Siemanderko.